Cześć! Policzymy teraz pochodne cząstkowe funkcji e. Jest to funkcja wielu zmiennych i przeanalizujmy sobie, jakie to są zmienne. Zobaczcie, mamy tutaj zmienną x, zmienną y i zmienną z. E to wiadomo, to jest liczba Eulera. Więc mamy do policzenia trzy pochodne cząstkowe. Zacznijmy alfabetycznie po x, czyli mamy du względem dx. Czyli teraz x jest naszą zmienną, a pozostałe traktujemy jako stałe. Czyli mamy tak, zobaczcie, x pierwiastek z y, czyli pierwiastek z y to jest nasz współczynnik, pochodna z x to 1. I teraz minus e do potęgi z, logarytm z y, tu mamy same stałe, więc pochodna to będzie równa 0. No to teraz du po dy, czyli naszą zmienną będzie tutaj y różniczkowaną, a pozostałe zmienne to stałe. Tak, czyli mamy pierwiastek z y, wyciągamy sobie tak, na początek mamy współczynnik, wyciągamy pochodną z pierwiastka z y. Jak wiecie, na pewno już tu wiele razy robiliście, pochodna z pierwiastka z y to jest 1 przez 2 pierwiastki z y. Tak, bo obniża się potęga o 1 i jeszcze wystawiamy sobie współczynnik zgodny z tą potęgą, czyli 1 drugą przed ten pierwiastek z y do jakby ujemny, tak? Ujemna jest ta potęga, więc jest w mianowniku. I teraz mamy ten drugi człon w różnicy minus e do potęgi z, czyli teraz e do potęgi z to będzie nasz współczynnik, czyli e do potęgi z razy pochodna z logarytmu z y, czyli 1 przez y. I teraz zapiszmy sobie to po prostu troszkę ładniej. Minus e do potęgi z dzielone przez y. No i zostało nam jeszcze do policzenia pochodna po względem zmiennej z. Czyli tak, teraz pierwszy ten człon x pierwiastek z y, pochodna z niego to będzie równa 0. Teraz minus to nasz współczynnik. Pochodna z e do potęgi z to jest e do z. I jeszcze mieliśmy tutaj współczynnik logarytm z y, bo teraz to jest nasza stała, tak? Czyli razy logarytm z y. No i to jest nasza pochodna względem z. I teraz jeśli mielibyście jeszcze do policzenia pochodną, różniczkę zupełną, tak, no to dodajemy do siebie te wszystkie pochodne cząstkowe. Czyli jakby było du, no to piszemy sobie tak, pierwiastek z y dx plus x 2 przez 2 pierwiastki z y plus e do potęgi z przez y dy i plus, albo możemy już napisać od razu minus, prawda, bo tu mamy minus, minus e do z logarytm z y po dz. I to jest nasza różniczka zupełna.